Marek Papszun mógłby objąć stanowisko selekcjonera reprezentacji Czech? Cześć, witajcie na kanale 365 dni o piłce. Dzisiaj weźmiemy pod lupę pewne historie trenerskie, natomiast myślę, że dobrym wstępem byłaby ta najnowsza plotka, bo jeden z czeskich dziennikarzy, konkretnie Jiri Feigl z portalu isport.blesk.cz podał, że ciekawym selekcjonerem reprezentacji Czech, która przeżywa duży kryzys, która jest naprawdę na swoim smutnym etapie, przypominam tylko ta wysoka porażka z Albanią, czy ledwo ugrane zwycięstwo z Wyspami Owczymi, no i generalnie Czesi wyglądają podobnie jak Polacy, jeżeli chodzi o ostatnie bilanse. Chcieliby oni zmianę selekcjonera. No i właśnie jednym z ciekawszych kandydatów jest były szkoleniowiec Rakowa Częstochowa, a więc Marek Papszun, który przypomina im jednego z ciekawszych kandydatów na selekcjonera reprezentacji Czech, jest bez pracy i jeżeli chodzi o sferę finansową, no byłby teoretycznie do wzięcia. To oczywiście, jak powiedziałem wcześniej, jest tylko i wyłącznie plotka, na którą zresztą Marek Papszun odpowiedział, udzielając wypowiedzi jednym z wywiadów, mówiąc, że to trudne pytanie, jestem tą plotką zaskoczony. Nie wiem, nie mogę powiedzieć, bo taki temat się nie pojawił. Każda taka oferta powinna być rozważona, obecnie jestem bez kontraktu, czekam na rozwój sytuacji, ale na razie taki temat się po prostu nie pojawił, więc to pytanie jest nieuzasadnione. No i nie ma co się Markowi Papszunowi dziwić, który po zakończeniu sezonu faktycznie jest bez posady, jest oczywiście telewizyjnym ekspertem. Pamiętamy też tę sagę transferową związaną z nowym selekcjonerem reprezentacji Polski. Ostatecznie wybór Cezarego Kuleszy padł na Michała Probierza, natomiast Marek Papszun miał wysokie notowanie do tego, no i był przede wszystkim jednym z dwóch kandydatów do objęcia stanowiska selekcjonera reprezentacji Polski. Tę plotkę dodatkowo podgrzewał fakt, że Czesi przecież grają z reprezentacją Polski 17 listopada na PG Narodowym. To miał być mecz o awans do Euro, ale pamiętamy, biało-czerwoni ostatecznie zremisowali z reprezentacją Mołdawii. No i niestety musimy liczyć na rozwój wydarzeń, ale fakty są takie, że to naprawdę byłaby jakaś historia science fiction, gdyby w listopadzie na PG Narodowym reprezentacja Polski prowadzona przez Michała Probierza spotkałaby się z naszymi południowymi sąsiadami, gdzie na ławce trenerskiej zasiadłby Marek Papszun. To się najpewniej nie wydarzy, ale fakty są takie, że Marek Papszun też nieprzypadkowo został wymieniony jako jeden z ciekawszych kandydatów do objęcia reprezentacji Czech, no bo jest naprawdę dużym nazwiskiem. Postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie sprawdzić najciekawszych trenerów, którzy są do wzięcia i przeanalizować ostatnie zmiany na ławkach trenerskich. Pamiętamy, kilka dobrych dni temu zwolniono Kazimierza Moskala z ŁKS-u i w jego buty wszedł Piotr Stokowiec, a więc były trener m.in. Lechii Gdańsk czy Zagłębia Lubin, i jest to druga zmiana trenerska w tym sezonie w Ekstraklasie. Pierwszym trenerem, który stracił posadę, był trener innego klubu z Łodzi, a więc Janusz Niedźwiedź, który pożegnał się z Widzewem Łódź, a w jego miejsce zatrudniono Daniela Myśliwca. Jak to wyglądało w tamtym sezonie? To znaczy na etapie powiedzmy połowy października również dwóch trenerów wymieniono w rozgrywkach 2022-2023. Pierwszym trenerem, który stracił pracę, był ówczesny trener Lechii Gdańsk, a więc Tomasz Kaczmarek. Zastąpił go trener tymczasowy Maciej Kalkowski, natomiast później wskoczył w to miejsce Marcin Kaczmarek. Natomiast drugim trenerem, który stracił posadę, był trener Beniaminka, ówczesnego Beniaminka, więc Wojciech Łobodziński, a w jego buty wszedł najpierw tymczasowo Radosław Bela, a później trener Grzegorz Mokry. Żeby na to wszystko spojrzeć z takiej perspektywy, powiedziałbym kalendarza. W październiku mieliśmy jeszcze kilka zmian, a więc teoretycznie moglibyśmy się jeszcze dwóch korekt w tym sezonie spodziewać, żeby te sezony nam się nakryły. Była to korekta w Gliwicach, gdzie Waldemara Fornalika zastąpił Aleksandar Wukowicz, a także w Kielcach, gdzie w miejsce Leszka Ojrzyńskiego przyszedł Kamil Kuzera. Ostatnią zmianą z kolei w tamtym sezonie w rundzie jesiennej była korekta w Lubinie, gdzie Piotra Stokowca, wspomnianego zresztą wcześniej, który teraz będzie prowadził ŁKS Łódź, zastąpił Waldemar Fornalik, który kilka tygodni wcześniej rozstał się po bardzo długiej przygodzie w Piaście Gliwice. W rundzie wiosennej korekt było kilka, natomiast bezsprzecznie takim przełomowym momentem była ta przerwa związana na kadrę w marcu, bo aż trzech trenerów straciło wówczas posadę. Pamiętamy te komunikaty właściwie wydawane dzień po dniu, bo najpierw to była historia w Zabrzu, kiedy Bartosz Gual stracił pracę na rzecz nowego starego trenera Jana Urbana. Później to była zmiana trenera w Mielcu, gdzie Adama Majewskiego zastąpił Kamil Kiereś, a na samym końcu Marcina Kaczmarka zastąpił trener Dawid Badia. No i pamiętamy też tego trzeciego de facto trenera na stanowisku Lechii Gdańsk w poprzednim sezonie. W kwietniu odbyły się również dwie korekty na stanowiskach trenera. Najpierw to był Radomiak i Mariusza Lewandowskiego zastąpił Konstantin Galka, a później mieliśmy korektę w Śląsku Wrocław, gdzie Iwana Dziurdziewicza zastąpił Jacek Magiera. No i na samym końcu, a więc w maju, na dwie kolejki przed końcem sezonu, kiedy wydawało się, że już absolutnie nic się nie może wydarzyć, jeżeli chodzi o zmianę trenerów, no to pamiętamy tę historię Wisły Płock, która ostatecznie spadła z Ekstraklasy, no i wówczas Pawola Stano zastąpił Marek Saganowski. No i ta misja strażaka Saganowskiego oczywiście nieudana, bo pamiętamy, że ekipa nafciarzy pożegnała się wtedy z Ekstraklasą. Łącznie, tak jak powiedziałem wcześniej, 12 trenerów zostało zwolnionych, nie licząc oczywiście tych historii tymczasowych. W 11 klubach doszło do korekty w trakcie trwania sezonu, bo przede wszystkim pamiętamy już po zakończeniu sezonu, między innymi odszedł z Rakowa Marek Papszun, czy pożegnano się z innymi trenerami spadkowiczów, a więc w Legnicy czy w Gdańsku. Natomiast jeżeli chcemy dotrzymać tego trendu, no to w tym sezonie, mówiąc tak z przekąsem, jesteśmy na dobrej drodze, bo właśnie na tym etapie sezonu A więc połowa października, w tamtym sezonie również dokonano dwóch korekt trenerskich. No i pytanie teraz, kto jest najbliżej zmiany trenera właśnie w Ekstraklasie? Patrząc na tabelę, no to najpewniej wskażemy na dwóch pozostałych Beniaminków, a więc na Ruch Chorzów, a także na Puszczę Niepołomice. Czy dojdzie tam do zmian? No mówiło się sporo a propos Jarosława Skrobacza, że faktycznie może stracić pracę. Wymieniono także ciekawych trenerów, trenerów wolnych, którzy są obecnie na tej słynnej karuzeli, to jest między innymi Marcin Brosz. Natomiast jeżeli chodzi o innych trenerów, no to pewnie też na takiego faworyta, w cudzysłowie, wyrasta Konstantin Galka z Radomiaka Radom, plus ewentualnie Jan Urban, którego Górnik ma problemy, natomiast tutaj akurat bym się wahał i wstrzymał z tym wyborem, bo myślę, że kto jak nie Jan Urban ma odmienić losy Górnika Zabrze. Na sam koniec, jeżeli chodzi o takich najciekawszych trenerów, którzy zasiadają obecnie na tej słynnej karuzeli, no to przede wszystkim jest Marek Papszun, który po tym jak rozstał się z Rakowem, no jest obecnie telewizyjnym ekspertem, ale de facto w zawodzie nie pracuje. Do tego oczywiście trzeba dodać Czesława Michniewicza, który ostatnio pracował w Arabii Saudyjskiej, ale jestem przekonany, jeżeli chodzi o byłego selekcjonera reprezentacji Polski, że najpewniej w najbliższe miesiące spędzi po prostu na wypoczynku, że nie będzie na siłę starał się wrócić do zawodu, zwłaszcza jeżeli mówimy o Ekstraklasie. Jeżeli chodzi o innych trenerów, którzy są naprawdę ciekawi, to jest przede wszystkim Piotr Tworek, Piotr Nowak, Maciej Stolarczyk, Janusz Niedźwiedź, czy ostatnio zwolniony z ŁKS-u Kazimierz Moskal. Do tego można oczywiście dodać Marcina Brosza, który pracował w PZPN-ie. Pamiętamy też te sukcesy w Górniku Zabrze, no i jest on, jak to się mówi, łakomym kąskiem na tej giełdzie trenerskiej. Dajcie znać, który trener waszym zdaniem straci pracę. No wiadomo, że taka sonda przykra, takie typowanie niezbyt przyjemne, zwłaszcza jeżeli mówimy o bohaterach tej ankiety, natomiast z pewnością no, wkrótce do jakichś roszad dojdzie, bo nie było takiego sezonu w historii, kiedy żaden trener nie straciłby pracy, zwłaszcza jeżeli chodzi o te ostatnie lata, kiedy naprawdę te zmiany trenerskie są bardzo popularne. No i właściwie co sezon więcej niż połowa drużyn dokonuje właśnie zmiany trenera. Takie historie, kiedy jeden szkoleniowiec pracuje kilka, kilkanaście miesięcy, są rzadkie, tym bardziej, jeżeli mówimy o pracy kilkuletniej. Wiadomo, że praca trenera no, nie ma właściwie nic wspólnego ze stabilizacją, chociaż oczywiście są pojedyncze wyjątki, jak Tomasz Tułacz, który pracuje w Niepołomicach ponad 8 lat z dużym powodzeniem, czy pamiętamy też tę długoletnią kadencję Marka Papszuna, który doprowadził Raków m.in. do Mistrzostwa Polski, a zaczynał jako trener drugoligowca. Dzięki, tak to wyglądało w skrócie. Oczywiście na samym końcu to, co możecie zrobić, to zostawić subskrypcję kanału. Dziękuję, że dotrwaliście do końca materiału. Łapka w górze też oczywiście mile widziana. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.